Siemaneczko, witōm wŏs wszyskich bardzo serdecznie na nowym filmiku. Arcio przetrzimoł 72 godziny głodówki, żech se zrobiōł. Piłech ino sama woda, 3 dni bez jedzyniŏ cołkowitego, bez piciŏ innych rzeczy, ino woda mineralnŏ. Jeżech zadowolōny, że mi sie to udało. Co wōm powiym, jak sie cułech? Cułech sie bez piyrszy dziyń elegancko, ani głōd mie tak niy broł, ale woda piłech, wypiłech tak kaj ja 3,5 do 4 litrōw wody na dziyń, tak co 2 godziny, tak co pōłtorej piłech woda. Co tak ôdcułech po tym, że takŏ skōra mōm gładszŏ jakoś. <laughs> Ôprōcz tego katar mi minōł. Rano miołech zawsze tak katar. Cuja sie silniejszy taki, fest jakoś. Wszystko mi sie tak chce. Niy wiym, chyba to dobrze zadziałało na mie. Minyły mi tyż bōle w łydkach, nikej mie rwały łydki na wieczōr, choć magnez wszystko brołech, biera dziynnie, ale powiym wōm, jakoś to mi tak niy cułech bez te 2 dni ôstatnie, bo że mie tak coś rwało, bo na piyrszy ani żech tak niy zaczaił, czy mie rwie, czy mie niy rwie, ale te 2 dni te ôstatnie, to żech sie tak nad tym skupiōł tyż i powiym wōm, niy cułech w ôgōle łydek, że mie tak rwały. Niy wiym, czy to skiż tego, abo co. <laughs> Do roboty niy chodziłech, jak robiłech ta głodówka, tyn post. Ino co? Ôgrōdek, posiedzieć na ôgrōdku se fajnie, na kanapie, na kauczu, jaki filmik ôbejrzeć. Take spokojne 3 dni chillin, niy? <laughs> Jeżech zadowolōny. Mōj piyrszy posiłek po tych 72 godzinach to je właśnie to, co wōm terŏ pokŏżã. Piyrszy mōj posiłek bydzie zupa jarzynowŏ. Sōm sam wszyske warzywa. Wezna si jōm ino przemiksuja. I tu już zupa mōm przemiksowanŏ, tak wyglōndŏ. Na poczōntek dwie kielnie se zjym, żeby na spokojnie zaczōńć zaś jeść. Na drugi dziyń miołech, wōm powiym, take kajs godzina, mie tak lekko gowa bolała, ale to niy tak fest, bo nigdy niy miołech problemu z gowōm, żeby mie bolała. Ale zaczła mie tak jakoś tak lekko cułech, tak coś gowa mie zaczynŏ boleć, niy? No ale wodōm popiłech, wszystko tyn i jakoś wszystko sie ustatkowało. <laughs> Jak bydziecie robić takõ głodówka, skōnsultujcie sie nojpierw z doktorym, bo możecie mieć jakie choroby abo coś wōm dolego i niy możecie na przykład zrobić tyj głodówki, abo bierecie jakie leki, abo coś, to lepij sie skōnsultujcie. Jŏ sie niy kōnsultowoł, bo jŏ już kedyś to robiōł. No, a na poczōntku to tam bych wōm radziōł tak se zrobić 24 godziny, niy? No, to je tak na poczōntku, jakbyście se zrobili, bo jŏ już tam pŏra razy to robiōł. Ta mi sie udała trzidniowo, 72 godziny, a terŏz byda prōbowoł za niydługo, może na prziszły miesiōnc zrobia se piynciodniowõ. <laughs> Po drugim dniu już wcale głodu niy cułech, tak choby normalnie funkcjonowołech, choby jŏdłech. Nic, żeby tam głōd cuć abo coś. Wszystko było elegancko, u mie to przebiegło. Naprŏwdy zadowolōny je z tego.
No i co jeszcze? Wos zaproszōm na mōj profil, jak mocie ôchota kuknōńć na moje filmiki. Zaproszōm, kliknijcie se wideo, jak wleziecie na mōj profil. I wōm wyskoczōm moje filmy. Lećcie w dōł, a tam znojdziecie przepisy, dania na imprezy, zupy, wszystko tam mocie. Je koło 200 przepisōw. Zaproszōm wos tyż na moje live'y ôd czasu do czasu, tam robia jakigoś live'ika tyż. Zaproszōm. Jak bydziecie robić takõ głodōwka, napiszcie w kōmyntarzu, jak wōm wyszło, czy było wszystko okej u wos, czy szafliście to, niy? <laughs> Pozdrowiōm, życza wōm zdrōwka, jak bydziecie robić, ôby wōm sie udało, trzimia za wos kciuki. Do nastympnego, cześć wam.